Podaj się, podaj się, podaj się, ręce do góry.
Dobra, podlaj się, ręce.
Ręce do góry.
Podnieś ręce, podnieś.
Podnieś ręce.
Rączki, rączki, ręce. Ręcuj się.
Podnieś te ręce!
No chwila.
Nie chwila, bo ci zaraz zadźgam.
No i dziękuję bardzo, nie znamy się. Do widzenia. Halo?
A, policja.
Słucham.
Pan jest z policji?
No,
Halo, pan jest z policji?
Tak.
To informuję, że jutro będzie bomba wybuchana na doju, pozdrawiam.
Cię szukam w bazie danych numer i masz przyjebane.
Nie znajdziesz. Strzela do mnie, strzela do mnie, ratunku, strzelają do mnie, ratunku, strzelają do mnie.
Zaraz ci wyślę twoje imię i nazwisko.
Proszę pana, strzelają do mnie, mamy, ja żartowałem, strzela do mnie, psychopata do mnie strzela.
To już nie obchodzi, masz taki wyrok, że kurwa pójdziesz na krzesło za tą bombę.
Ale żartowałem, proszę pana, żartowałem, strzelał do mnie. O co chodzi?
Ja podejdę, na pobocze.
Jasne.
Nie.
505 plus 2, prowadzimy kod 6, 10, 20 kwadraciak, niepotrzebne 10, 8.
Dzwonię po adwokata.
Gasimy silnik, trzymam ręce na kierownicy.
Dobrze, dzwonię po adwokata.
To niech pan dzwoni nawet po Mojżesza.
Proszę pana, jestem proboszczem, proszę sobie nie żartować dzisiaj.
Pan obraził uczucia religijne.
Do pojazdu pan wsiada. Do pojazdu.
Pan obraził moje uczucia religijne, czemu ja czapki nie mam?
Pojazdu.
Ale nie mogę wsiąść do pojazdu.
Odjadę kawałek, żeby on wsiadł. Wsiadaj.
Ja czapki nie mam.
Gasi pan silnik.
Jest gaszony. Ty jesteś ślepy?
Nie dzwonię, gdyż prowadzę wobec pana interwencję. Dobrze, numer znaki 263, Chris.
Dobrze, słucham pana.
Witam, dzień dobry, co się dzieje?
Przyjedź na kwadraciak pod parking, bo się przytuli do mnie.
Schowa ten telefon.
Jasne, już chowam.
Co kadet, co
No.
Dobra.
Jak pan nie posiada dokumentów?
Mogę panu dać kartę zakładnika. O, on chce ode mnie jakieś zdjęcia.
Mogą panowie nie utrudniać mi interwencji?
On
Z tego co wiem, to...
To jest mój adwokat.
Z tego co wiem, to możecie przyjść na cele, a interwencja to jest interwencja.
Nie no, kurwa, odsuń się.
A mandat to się może odwołać w ciągu 7 dni.
Aha.
Do prawa jazdy.
Ale proszę pana, to nie jest mój obowiązek. Kto tak powiedział? Poczeka pan moment.
No, musi pan mi okazać to prawo jazdy, pan wsiądzie do pojazdu. Powiedziałem coś.
Poczekaj, poczekaj, bo on musi...
Państwa, on kradnie tamten pojazd. On kradnie nam ten pojazd.
Ej!
Wsiadłem. Ukradł.
Ja pierdolę.
Co się stało?
6 do 10 skradziony.
Co jest? Czemu? O co chodzi? Co ja mam z tym... O co chodzi?
Lokalizacja kwadraciak.
Ale jaki ja nic nie wiedziałem.
Nie no, zostaw go.
Ale ja nic nie zrobiłem. Proszę mi puścić.
Zostaw.
To nie on tu wróci.
Dodge Charger on market.
Ja nie uciekam, ja nie uciekam.
Asekuruję.
Mam drugi, mam drugi. Mam drugi, mam drugi.
Gdzie ty jesteś?
Dawaj, bo za miasto lecimy.
Jakąś licencję, coś ten tak jest?
Jasne.
O, to z panem wczoraj miałem tutaj tą.
Kazimierz Szpachla, aplikant adwokat.
Dobra, zapraszam.
Jasne.
Jak tam fundacja nasza?
Fundacja?
Fundacja Bankomat.
Musimy się co do tego jeszcze spotkać i omówić wszystko.
Okej.
Tak się broni ludzi.
Pa, to jest adwokat, nie?